Niezwykłe jest to, w jaki sposób Słowo Boże, zarówno ze Starego Testamentu, które teraz czytamy, w zestawieniu z Ewangelią uzupełnia się wzajemnie. Eklezjastes, mędrzec z mniej więcej 180 roku przed Chrystusem, mówi, jakie obszary należy dbać, aby podobać się Bogu, aby być świętym, aby być cadik, czyli właśnie takim człowiekiem sprawiedliwym, który opisuje pierwszy psalm, którego słuchaliśmy. Jezus z kolei mówi, co konkretnie trzeba robić, żeby taką postawę osiągnąć. Wydawałoby się, że Jezus w swoim radykalizmie wzywa nas do bardzo radykalnych posunięć. Uwiązać sobie kamień młyński, jeżeli w jakiejś mierze moglibyśmy być powodem grzechu i zgorszenia dla kogoś słabego w wierze, dla kogoś nazywa go maluczkim, albo odciąć sobie rękę, odciąć nogę, wyłupać oko. W gruncie rzeczy Jezus wcale nie wzywa do tego, żebyśmy się okaleczali. Po pierwsze, Jezus wzywa nas do tego, żebyśmy przede wszystkim dążyli do tego, co pozytywne. I dlatego na początku dzisiejszego nauczania, dzisiejszego fragmentu jest wezwanie właśnie pozytywne. Kto wam poda kubek wody do picia, dlatego że należycie do Chrystusa, zaprawdę powiadam wam, nie utraci swojej nagrody. A więc starajcie się tak żyć i tak działać, żeby ktoś mógł uczynić dobro wobec was, żeby pragnął to dobro okazywać. Żyjcie tak, żeby pobudzać innych do dobra. I z kolei, żeby tak żyć, sami troszczcie się o wasze wnętrze i o waszą duszę. Jest takie bardzo adekwatne polskie powiedzenie, polski zwrot: odciąć się od czegoś. Oczywiście odciąć się od czegoś, co jest złe. I raczej w ten sposób powinniśmy postępować tam, gdzie jakiś zakres naszego życia otwarty jest, poddany, zasłuchany albo zakorzeniony w złu.
Ale właśnie modlitwa o to, prośba o to będzie przedmiotem naszej adoracji i naszej rozmowy i modlitwy przed Bogiem. Jezus wzywa nas do tego, żebyśmy zachowali sól w sobie. Czym może być ta sól, o której mówi Jezus? Pragnie, abyśmy mieli w sobie takie dobro i taką jakość życia chrześcijańskiego, świętości, podobieństwa do Chrystusa, żeby to odznaczało się jakimś szczególnym smakiem, jakimś szczególnym charakterystycznym rysem, który różni nas od świata, który jest mdły. Mdły albo wręcz budzący niestrawność, mdłości. My powinniśmy zachowywać w sobie taki smak świętości, takiego upodobnienia do Boga i takiej gorliwości miłosiernej, elastycznej, niefanatycznej, ale miłości, która potrafi być zarówno miłosierna, jak i radykalna. Nie, ja tego nie robię. Nie, ja za tym nie pójdę. Nie, ja w takich rozmowach nie biorę udziału. Nie, ja za plecami źle o nikim nie mówię. Raczej staram się czynić dobro. I do tego zachęca nas Chrystus. Do tego nas wręcz wzywa, bo każda chwila w naszym życiu nie tyle polega na tym, żeby nie czynić zła, ale przede wszystkim, żeby czynić dobro. A w momencie, kiedy w jakiejś mierze ulegamy lenistwu do czynienia dobra, bardzo łatwo przychodzi nam czynienie zła. A już nieczynienie dobra jest stratą. Stratą czasu, świętości i okazji do przynoszenia Bogu właściwych owoców naszego życia, a więc do wzrastania. Już sól w jakiejś mierze zaczyna wietrzyć i przed tym przestrzega nas Chrystus. Amen.
Panie Jezu Chryste, uwielbiamy Cię w Przenajświętszym Sakramencie ołtarza. Uwielbiamy Cię w nieskończonej miłości, którą przynosisz nam od Ojca. To właśnie na nią ciągle zwracasz uwagę. To właśnie ją ciągle ukazujesz i głosisz. To właśnie ku Ojcu stale nas prowadzisz. Uwielbiamy Cię także za Twoją nieskończoną miłość, w której Ty, nieskończony Bóg, stajesz się człowiekiem. Żyjesz 30 lat w ukryciu w zwyczajnej, ubogiej ludzkiej rodzinie. Znasz wszystkie nasze problemy i ukazujesz nam drogę świętości w zwyczajności. Uwielbiamy Cię także we wszystkich apostołach, we wszystkich aniołach i świętych. Dziękujemy Ci za to, że dajesz nam Twoją matkę, dziewiczą i oblubienicę Ducha Świętego jako matkę, żebyś Ty mógł się w nas poczynać, rodzić i wzrastać, abyśmy my byli poddani Tobie i abyśmy my się uniżali i abyś Ty ciągle stawał się większy, żeby Twoja miłość była zauważalna w naszym życiu. Dzisiaj pragniemy rozważać Twoje nauczanie, gdy wzywasz nas do czynienia dobra tak, aby inni, których spotykamy, pragnęli czynić dobro wobec nas, bo w ten sposób czynią dobro okazywane Tobie. Dlatego mówisz, kto wam poda kubek wody do picia, dlatego że należycie do Chrystusa, zaprawdę powiadam wam, nie utraci swojej nagrody. Dlatego na początku przede wszystkim chcemy Ci dziękować za Twoją miłość, za Twoją łaskę i za dobro, którego doświadczyliśmy z Twojej strony i ze strony innych ludzi, którzy w imię dobra i dla Twojej chwały okazywali nam dobro, miłość, pomoc i cierpliwość. Dziękując za to wszystko, prosimy Cię także o pokój serca. Bo kochamy Cię i należymy do Ciebie teraz i na wieki wieków. Panie Jezu, jeżeli ktoś okazuje nam miłosierdzie, pomoc, łaskę i cierpliwość, to jest wielki dar, który powinniśmy doceniać i Ciebie za to uwielbiać. Bo to znaczy, że dzięki Tobie ktoś mógł uczynić dobro i równocześnie samemu wzrastać w dobru. Ty jako dobry trener, wychowawca, formator uczysz nas także nie tylko chwaląc, ale i przestrzegając i pouczając, żeby nasze niedoskonałości zostawały przezwyciężone. W tenisie można by powiedzieć, że uczysz nas, co jest w naszej technice niedoskonałego. Popraw serwis, bo to pierwsze podanie może być rozstrzygające. Popraw backhand i forehand, popraw grę przy siatce, aby nie było słabych punktów w twoim działaniu. W ten sposób ty przestrzegasz nas i zwracasz nam uwagę, żebyśmy przede wszystkim byli okazją do dobra i żebyśmy nie byli okazją do zła. Bo zwracasz uwagę na bardzo poważne konsekwencje. Kto by się stał powodem grzechu dla jednego z tych małych, którzy wierzą, kimś słabszym w wierze, temu lepiej byłoby kamień młyński uwiązać u szyi i wrzucić go w morze. Ukazujesz bardzo poważne konsekwencje zła, zgorszenia, którego ktoś może dokonać. Przypomnijmy sobie, czy w jakiejś mierze przez gniew, przez nadmierną reakcję wobec kogoś słabszego w wierze, zależnego od nas, zależnego w miłości, czy w jakiejś mierze zamiast zachęcać go do dobra, do poprawy, do skruchy, w jakiejś mierze zraniliśmy go albo skrzywdziliśmy? Przepraszajmy za to. Prośmy Jezusa o przebaczenie i łaskę, o miłosierdzie i uzdrowienie tego serca, tej sytuacji i tego działania. Prośmy, żeby nasze serce zakotwiczone było w Jego sercu i żeby nie było jak kamień, który ściąga nas w dół. Prośmy o świętość naszego serca, o mądrość naszego umysłu, żebyśmy nie słuchali złych rad, które podsuwa nam szatan, albo nasza natura, albo wychowanie i przyzwyczajenia, ale przede wszystkim, żebyśmy szukali dobra w drugim człowieku i nie stawali się powodem zgorszenia. Prośmy Jezusa, aby uzdrowił te sytuacje, które już się mogły zdarzyć, albo które mogą się zdarzyć w przyszłości.
Panie Jezu, Ty przestrzegasz nas. Jeżeli zatem Twoja ręka jest dla Ciebie powodem grzechu, odetnij ją. Lepiej jest dla Ciebie ułomne wejść do życia wiecznego, niż z dwiema rękami pójść do piekła w ogień nieugaszony. Nie wzywasz nas do tego, żebyśmy się okaleczyli, chociaż nieraz mogło się zdarzyć, że naszą ręką czy rękami dokonaliśmy jakiegoś zła. Ale ośrodkiem sterującym nie jest ręka i nie ją należy karać. Przede wszystkim zaś prosimy Cię, Panie Jezu, abyś pomagał nam odciąć się od zła, które czynimy. Odciąć się od zła, które przychodzi do nas przez prawo umysłu i myśli, zakorzenia się w sercu, bo tam są podejmowane decyzje, tak obrazowo, i potem są wykonywane także i przez ręce. Prosimy Cię, Panie Jezu, pomóż nam się odciąć od wszelkiego zła i złych myśli, to, żeby nasze ręce przynosiło tylko dobro i błogosławieństwo, żeby czasami podtrzymywały, kiedy trzeba, żeby upominały, ale równocześnie, żeby nie były nigdy powodem krzywdzenia. Bo kochamy Cię i należymy do Ciebie teraz i na wieki wieków. Panie Jezu, możemy się także zastanowić, co dobrego możemy uczynić naszą ręką. Przytulić, pogłaskać, wspierać, podać rękę, zatelefonować, odezwać się do kogoś. Pokazać, że jest dla nas ważny. Podtrzymać. I o zachętę, o łaskę, o światło, o siłę i wytrwałość do tego dobra prosimy Cię, Panie Jezu, bo kochamy Cię i należymy do Ciebie teraz na wieki wieków. Powiedziałeś też, Panie Jezu, że jeśli Twoja noga jest dla Ciebie powodem grzechu, odetnij ją. Lepiej jest dla Ciebie chromem wejść do życia, niż z dwiema nogami być wrzuconym do piekła. Zwracasz, Panie Jezu, uwagę na to, dokąd idziemy, jakie działania podejmujemy. Czy idziemy tam, gdzie trzeba pomagać? Czy idziemy tam, gdzie trzeba pracować? Czy idziemy tam, gdzie trzeba jakieś dobro wykonać?
Czy chodzimy tam albo siadamy na kanapie tylko po to, żeby się lenić, odpoczywać, albo może scrollować w telefonie jakieś nowe obrazki, chłonąć nowe treści. To wszystko może być jak ten kamień, który nas ściąga w dół, albo jak spadochron, który unosi nas w górę. Do nas należy decyzja. Równocześnie Ty zwracasz uwagę, że niebo, rzeczywistość miłosiernego Ojca, który nam pomaga i któremu możemy przynosić dobre owoce naszych działań, to jest wielkie dobro, a kiedyś będzie wielkim powodem do szczęścia. My w jakiejś mierze już je wypracowujemy, przyczyniamy się do niego, ale równocześnie zaniedbanie, czynienie zła może być powodem wielkiego zła, które ściąga nas w dół, ściąga nas w rzeczywistość piekła, a więc zła, za które jesteśmy odpowiedzialni. Dopomóż nam, Panie, zawsze podejmować kroki w tym kierunku, który zmierza do Ciebie, bo kochamy Cię i należymy do Ciebie teraz i na wieki wieków. Pomóż nam także naprawić nasze błędne ścieżki i wyprostuj naszą drogę. Jezu, Ty wzywasz nas także przez przykład soli, bo każdy ogniem będzie posolony. Dobra jest sól, lecz jeśli sól <clears throat> smak swój utraci, czymże ją przyprawić? Miejcie sól w sobie i zachowujcie pokój między sobą. Panie Jezu, Ty mówisz o soli miłości i świętości, miłosierdzia i wspaniałomyślności, ale równocześnie wierności Tobie, chęci i gorliwości do czynienia dobra i radykalności w odrzucaniu i zamykaniu się na zło, na dostęp zła do naszego umysłu i serca, do naszego działania. Prosimy Cię, Panie Jezu, udzielaj nam takiej Twojej łaski Ducha Świętego, miłości do Ciebie i czci, abyśmy byli rzeczywiście Twoimi sługami, Twoimi uczniami i świadkami Twojego miłosierdzia, teraz i na wieki wieków. Pomyślmy, o co szczególnie chcemy prosić, o jaką łaskę i jakie umocnienie, żeby Jezus mógł nam tych darów udzielać, a będziemy prosić o nie za wstawiennictwem świętego Józefa, gorliwego ojca, opiekuna, wychowawcy samego Syna Bożego, Jezusa Chrystusa. On także pragnie formować i nas, i Jezusa pragnie w nas uformować.
Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, Święta Maryjo, Święty Józefie, przesławny potomku Dawida, światło patriarchów, oblubieńcze Boga Rodzicy, przeczysty stróżu Dziewicy, żywicielu Syna Bożego, troskliwy obrońco Chrystusa, głowo Najświętszej Rodziny, Józefie Najsprawiedliwszy, Józefie Najczystszy, Józefie Najroztropniejszy, Józefie Najmężniejszy, Józefie Najposłuszniejszy, Józefie Najwierniejszy, zwierciadło cierpliwości, <clears throat> miłośniku ubóstwa, wzorze pracujących, ozdobo życia rodzinnego, opiekunie dziewic, podporo rodzin, pociecho nieszczęśliwych, nadziejo chorych, patronie umierających, postrachu duchów piekielnych, opiekunie Kościoła Świętego, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Ustanowił go Panem domu swego i zarządcą wszystkich posiadłości swoich. Módlmy się. Boże, Ty w niewysłowionej opatrzności wybrałeś świętego Józefa na oblubieńca Najświętszej Rodzicielki Twojego Syna. Spraw, abyśmy oddając Mu na ziemi cześć jako opiekunowi, zasłużyli na Jego orędownictwo w niebie. Przez Chrystusa Pana naszego. Święty Józefie niewinny i czysty, pozwól mi być Twoim dzieckiem. Zachowaj mnie czystym na ciele i duszy, abym pozostawała w stanie łaski Bożej. Święty Józefie, opiekunie, oblubieńcze Najświętszej Maryi Panny, bądź moim przewodnikiem i doradcą, pomóż mi pozostać wiernym Bogu. Wypraszaj mi odnowienie tej soli, która jest znakiem Bożej miłości i świętości, dopomóż, abym nie był przesolony, abym przez przesadę nikogo nie zgorszył, nie skrzywdził, nie zranił. Ojcze nasz, który jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Jezu cichy i serca pokornego, któryś za nas cierpiał rany, i Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Przed tak wielkim sakramentem upadajmy wszyscy wraz. Amen. Módlmy się. Boże, Ty w Najświętszym Sakramencie zostawiłeś nam pamiątkę swej męki. Daj nam taką czcią otaczać święte tajemnice ciała i krwi Twojej, abyśmy stale doświadczali owocu Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
W Tobie żyję, w Tobie, Panie, w Tobie umieram, w Tobie zmartwychwstaję, w Tobie żyję, w Tobie, Panie, w Tobie umieram, w Tobie zmartwychwstaję, w Tobie żyję, w Tobie, Panie, w Tobie umieram, w Tobie zmartwychwstaję, w Tobie żyję, w Tobie, Panie, w Tobie umieram, w Tobie zmartwychwstaję.